Witamy w czwartym vlogu. Witamy w czwartym vlogu. Dzisiaj jesteśmy w dworku Dzieduszyckich w Radziszowie. Jak zwykle Łukasz i dodatkowo Tomek. Dzisiaj nagrywamy klip Alter Jazz. Saksofon plus gitara, temaciki jazzowe i jakieś tam inne rozrywkowe. Czekamy na kamerzystę. Akurat nie tego od Kruszwila, ale naszego. I zaraz będziemy zaczynać. Ramki fotograficzne już rozstawione. Lampy się świecą. Czekamy tylko na Łukasza, kamerzystę i będziemy zaczynać nagrywanie kolejnego klipu, kolejnej oferty grupy muzycznej Alterowani, tym razem Alter Jazz. Alter Jazz, czyli grupa saksofon plus gitara, reprezentująca muzykę jazzową do obiadu na Państwa przyjęciu. Zapraszamy do współpracy.
Jak koń. Smacznego.
A Łukasza, ty gdzie masz? Gdzie masz marynarę? Właśnie. To przygotowany. Pięknie się Zelmerek prezentuje.
No już nie jest nagrane.
Proszę, ile tu Tomek nabrał różnych cudów. Ciekawe, czy to wszystko wykorzysta. Co tutaj mamy? Wszystko. Sprzęt prawdziwego chałturnika. Piecyk Voxa. Piękne gitarki. Jedna. Druga. Krzesełko. A ja mam tylko saksofon.
A co wy robicie w ogóle?
Sprzątamy.
Po co?
Żeby Przyjechał Łukasz i kazał nam znowu wszystko przesunąć. Tak samo jak było na pierwszym bloku. Scena rozłożona, wszyscy podpięci. Przyjeżdża Łukasz. Nie, tak nie może być, proszę przesunąć. A jeszcze dzisiaj rano gadałem z konserwatorem, mówię tak, a nie, za bardzo nie chcę nic układać, bo przyjedzie Łukasz i znowu nam powie wszystko przenosić będzie. No i nie mówię, mówi, że to trwa.
Przyjemna rzecz. Ej, mi się zachciało, przepraszam. Co to kurde jest?
Zobaczcie, już coraz więcej scenografii. Lampeczki świecą. Tutaj jakieś zbroje naszego dzielnego kamerzysty. Tomek, ostatnie szlify. Łukaszek nam robi fotki. I już za chwilkę zaczynamy. Zakończyliśmy nagrywanie. Pakujemy sprzęcik, no i co? Czekamy na owoce pracy.
Pozdrów fanów. Pozdrowisz fanów?
To tak, że pasuje do szkoły, a to pewnie ktoś wypasuje,
Fanów pozdrów. Pozdrawiam fanów.
A właśnie tak kończymy nagranie.